Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Dziś postanowiłem nagrać taki troszeczkę nietypowy filmik, bo nie będzie to filmik z podróży, czy ewentualnie z jakichś wypadów na fotografię przyrody. Chciałem nazwa- nagrać taki film, w którym troszeczkę podzielę się z Wami moim dwuletnim doświadczeniem fotografowania przyrody. Dzisiaj będzie na temat stroju, ogólnie stroju maskującego, czyli wszystkiego, co jest związane z maskowaniem się, żeby nas dzikie zwierzęta nie zobaczyły. I tak, zacząłbym od głowy przede wszystkim. Głowę, głowa to jest miejsce takie na ciele człowieka, które, <laughs> które służy do, do, do myślenia między innymi, ale też e, przy maskowaniu jest e, potrzeba zakrycia tej części ciała ze względu na to, że jest ona bardzo dobrze widoczna z daleka. E, do maskowania głowy w lecie, w lecie oczywiście, bo w zimie teraz jest już chłodniej, używam, zaraz Wam pokażę, o takiej, takiej siateczki, dzięki której głowa, że tak powiem, nie jest widoczna z daleka, bo zwierzęta zwracają uwagę na jakieś takie ruchy, szczególnie ptaki, jak się ruszamy, wtedy one, one po prostu uciekają, boją się. Natomiast jeśli zakryjemy głowę, zobaczcie, o, w ten sposób to wygląda. O, już twarz jest teraz, zaraz chwilkę za, za, zawiążę to. O, twarz jest już w tym momencie prawie niewidoczna. Oczywiście jak się ruszamy na boki głową, prawda, patrzymy w lewo, w prawo, to wiadomo, że nas wtedy dobrze widać. Natomiast jeżeli stoimy bez ruchu, siedzimy gdzieś w krzakach, czy gdzieś za jakąś siatką maskującą, zdejmę to teraz, to nas nie będzie tak dobrze widać. Tą siateczkę taką, nie wiem jak to nazwać, taka ani czapka, ani, ani, ani kominiarka, siateczka maskująca ją nazwę kupiłem w sklepie o nazwie na literę D, pewnie domyślacie się jakim, w dziale myśliwskim, także polecam ogólnie, jeśli chodzi o, o jakieś kupno jakiegoś stroju maskującego. Ja kupowałem już różne stroje maskujące, strój dla, dla snajpera taki był z takimi frędzlami, który był bardzo, bardzo niewygodny. Ja bym by, by przynajmniej go nie polecał, ze względu na to, że wszędzie się zaczepia, po prostu gdzieś idzie po krzakach, za każdym razem się gdzieś o coś zaczepi i po prostu no, nie jest on wygodny. I powiem szczerze, specjalnie nie maskuje. <clears throat> Także to sobie kupicie. W tej chwili jakoś podrożało, bo byłem ostatnio w tym sklepie i za bodajże czterdzieści złotych kupiłem tą siateczkę maskującą na głowę. Nie, przepraszam, nie kupiłem, tylko teraz była cena czterdzieści złotych, ja kupiłem dużo taniej, także podrożała troszkę. W zimie, właśnie wczoraj, e, przepraszam, nie wczoraj, tylko bodajże przedwczoraj byłem w tym samym sklepie, kupiłem sobie taką kominiarkę. Bo w tym to już niestety na zimę, na takie chłodne dni będzie, będzie raczej, raczej, raczej chłodno w twarz.
Bardziej po, po twarzy, więc, więc nie bardzo polecałbym to w zimie, chyba że macie jakiś szalik fajny czy coś takiego i możecie sobie na szalik to założyć. Ja akurat szalika zwykle nie używam, ewentualnie komin jakiś używam, więc to w tej chwili odpada. Natomiast to jest bardzo przydatne. Zaraz pokażę, jak to wygląda. Jest bardzo ciepła przede wszystkim ta kominiarka. To jest taka, właśnie też na dziale myśliwskim kupiłem, także jest to kominiarka do polowania ogólnie. No, my też, wszyscy, którzy fotografują dziko przyrodę, też można powiedzieć, że po części polujemy, prawda? Zaraz ją spróbuję założyć, bo ona się ciężko zakłada, szczególnie, że nie mam bardzo włosów i mi się zaczepiają o nią, ale spróbuję ją w miarę równo założyć, to Wam pokażę, jak ona leży sobie. O, w ten sposób. Tutaj troszkę trzeba naciągnąć. Nie wiem, czy równo. Zawsze sobie w ten sposób sprawdzam, czy jest równo, czy nie, czy jest ten szew na środku. Jest, o. I mniej więcej tak się wygląda. No tutaj troszeczkę bardziej widać te oczy, twarz. Ja myślałem, żeby sobie tutaj zszyć jeszcze boki, wtedy y, mi nie spadało, bo tak to troszkę spada. Z tym, że minus jest taki, że podczas fotografowania niestety paruje mi wizjer, bo do oddychania trzeba niestety <laughs> wstrzymywać oddech. Gorzej z filmowaniem, jak coś chcesz, coś chcecie powiedzieć, wtedy, wtedy no jest ciężko ze względu na to, że paruje wizjer. No trzeba po prostu jakoś, muszę coś wymyślić w związku z tym. Także głowa moim zdaniem tak wygląda. Natomiast, a jeszcze, jeszcze odnośnie tej siateczki. Bo sama siateczka to jak widzicie, ja mam łysą głowę, więc, więc troszeczkę lekko prześwituję sobie czapkę, zakładam. Jeżeli jest oczywiście w miarę chłodno, no bo w lecie to nie zakładam, także, także to jeszcze tą siatką można troszeczkę zmniejszyć tą, tą jasność głowy. Teraz druga część, która jest najbardziej widoczna podczas naszego polowania z aparatem, są to ręce. Dlaczego? Ponieważ wystają nam zwykle z jakiegoś swetra, bluz, bluzy, ewentualnie chyba że ktoś jest w krótkim rękawie. Wtedy ręce są całe białe. To o tym później będę mówił. Eee, na ręce, na ręce, co na ręce używam? Na ręce najlepiej założyć jakieś rękawiczki. Najlepiej w lecie, ja sobie kupiłem również, akurat trochę reklamuję ten sklep, <laughs> fajne rękawiczki, takie do polowania, maskujące. Po założeniu, teraz może założę na prawą, będzie mi lepiej. Widzicie, jestem troszeczkę zaplastrowany. Wczoraj się trochę pociąłem niechcący e, nożem do tapet. Robiłem sobie takie prowadnice do rolet. Tak to wygląda, tylko że mówię, no nie mam nic na, na rękawów żadnych, więc nie widać zbytnio. W każdym razie te rękawice fajnie się zmywają z otoczeniem, ponieważ są w taki kolor ala maskujący, co pozwala właśnie ukryć ręce również przed zwierzakami. Znaczy ukryć, no bardziej po prostu mniej nas widzą, bo to wiadomo, one zresztą widzą głównie zwykle na czarno-biało, więc, więc troszeczkę łatwiej nam się ukryć przed nimi. O tyle, że zapach mają, węch mają lepszy od nas, więc trzeba też uważać, żeby zwykle ustawiać się pod wiatr, chociaż jak mam być szczery, to ja zwykle nie zwracam na to uwagi. Nie wiem, czy dobrze, czy źle, a pewnie źle.
Także tak wyglądają te rękawiczki letnie. W zimie to już nie bardzo one służą. Powiem szczerze, jak już jest zero czy minus jeden, nawet plus jeden, plus dwa, to marzną ręce. Więc y, kupiłem sobie takie rękawiczki zimowe. One już nie są w kolorze maskującym, ale są zielone, więc troszeczkę dopasowują się do tego środowiska. O, tak wyglądają na ręce. Rękawiczka jak rękawiczka, najzwyklejsza. Fajnie, bo one mają tutaj takie też gumowe wypustki, także łatwiej się chwyta aparat, czy, czy, czy co tam generalnie chcemy. Niestety y, próbowałem coś zrobić nimi na telefonie, trzeba zdejmować, bo te gumy, na te gumy ekran telefonu, smartfona nie działa. Nie wiem dlaczego, ale nie działa. I są ciepłe dosyć, chociaż wczoraj, powiem szczerze, byłem w lesie i przy temperaturze bodajże z minus jeden chyba było wcześniej, troszeczkę mi zmarzły ręce. No to wiecie, jednak się stoi, nie zawsze się chodzi, tam troszeczkę się przejdzie, stoi, ale to już sądzę, że w jakimś tam następnej potencjalnej części to opowiem o tym, o podchodzeniu zwierzyny. Dzisiaj jest ubranie. Teraz reszta ubrania, czyli góra i dół. W lecie, nawet jak są takie dosyć ciepłe dni, polecam taką bluzę cienką, również taki leśny kamuflaż. Świetna jest, po prostu jest świetna, świetnie maskuje. Stałem naprzeciwko sarny może pięć, może dziesięć metrów, tak się patrzyła, nie wiedziała co to, czy, czy to jakieś zwierzę, czy to, czy to może część drzewa, bo za drzewem stałem i powiem szczerze, chyba nie była pewna. No, często mi się to zdarza w tym, w tym stroju, znaczy w tym, niekoniecznie w tej tylko bluzie, ale w całym stroju. Zresztą na koniec pokażę się Wam, jak mniej więcej się wygląda w takim stroju. Więc dobrze to maskuje naprawdę, tylko że oczywiście lato, bo na zimę, no to przecież człowiek by się zamarzł w takim cienkim. To jest cienkie, takie dosyć przewiewne, także dlatego właśnie polecam. Ja może bym to założył teraz sobie na koszulkę, to pokażę Wam, jak to wygląda w komplecie z rękawicami. Już nie, poka- nie będę, nie będę zakładał maski, bo maski to tak już nie ma aż takiego znaczenia. Znaczy ma znaczenie, ale nie w filmiku, to sobie sami sprawdzicie, jak sobie kupicie. O, tak się wygląda, plus rękawice. Założę te letnie, bo one nawet dosyć fajnie się komponują razem z tą, o, z tą, o zobaczcie. Znaczy na tle zielonego, tego jasnego, to wiadomo, że nie widać, ale na jakiś tle drzew w cieniu to praktycznie nic nie będzie widać. A zobaczcie bez. Że tak powiem, w cudzysłowie, błyszczę się z daleka. To samo, to samo z, może założę tą cienko tak na szybko, z tą cienką chociażby, prawda? Tutaj głowę widać z daleka bardzo dobrze. No teraz też będzie widać po założeniu dobrze, ale, ale zobaczcie, jaka jest ogólnie różnica. Jest duża bardzo różnica. Bynajmniej moim zdaniem. Jeśli się mylę, to napiszcie w komentarzach. Trochę wyglądam jak arabski terrorysta. Na razie nikt mnie jeszcze z nim nie pomylił, ale pewnie przyjdzie kiedyś taki czas. O, zobaczcie. Świetnie się komponuje. Także tutaj troszeczkę ją Że tak powiem, podrasowałem, bo mi wyblakła, bo używam takiego środka na kleszcze, bo nie chciałem dostać boreliozy, w związku z tym używam takich mocniejszych środków na kleszcze i okazuje się, że ono niszczy, on, ten środek niszczy kolory mocno na ubraniach. Także tak wygląda góra. Oczywiście góra bardziej, że tak powiem, letnia. Letnio, wiosenno, początek jesieni. Natomiast y, góra też y, taka, powiedzmy, późna jesień, lekka zima. Kupiłem sobie na Allegro za dziewięćdziesiąt pięć złotych. Takie coś. Też świetna sprawa. Można na Allegro wyszukać takie rzeczy. Fajna kurteczka też, bardzo, bardzo wygodna. Z kapturem. Kaptur też pomaga, jak się założy na głowę. Zaraz pokażę, jak wygląda na mnie. To nic takiego szczególnego, ale, ale, ale pokażę, jak plus minus, jak to wygląda. Zobaczcie sobie. O, w ten sposób się zakłada. Niestety przez głowę, ale to nie można być takim wymagający, żeby wszystko, wszystko było tak jak trzeba. O, jak sobie ściągnę jeszcze to. Teraz Robin Hood tym razem, ale zobaczcie. Wstałbym, ale no nie bardzo mnie będzie widać. Już nie będę sobie oddalał obiektywu, bo jestem ustawiony bardziej na stacjonarne. No, tak to wygląda. Jakbym założył rękawice plus tą maskę, to praktycznie mnie nie widać dla zwierząt, dla zwierzęt, dla zwierzaka, że tak powiem. Dobrze, i to by było, jeśli chodzi o górę, tyle na temat. Jeśli chodzi o dół, że tak powiem, to spodnie najlepiej jakaś taka zgniła zieleń sobie założyć do lasu, ewentualnie tak jak ja mam, to już są stare spodnie, muszę je w końcu zmienić. Takie najzwyklejsze moro kupione w sklepie na hali targowej. Ale powiem Wam szczerze, fajnie się sprawdzają, bo są takie ciemne. Najważniejsze, żeby były ciemne, żeby to nie było jasne, bo widziałem takie też właśnie w sklepie bardzo jasne, nie wiem, czy one by się sprawdziły. Jasne takie właśnie w moro leśne, ale powiem szczerze, nie wiem, czy nie byłoby ich dobrze widać. Takie najlepsze są takie właśnie ciemne, tego typu, także spodnie, spodnie nie musicie specjalnie przy-, przywiązywać wagi do nich, byleby nie były jasne, bo jak będą jasne, no to wtedy już troszeczkę człowiek się odznacza bardziej. Najlepsze są właśnie takie ciemne spodnie. Coś jeszcze miałem powiedzieć na temat spodni. Aha, miałem powiedzieć na temat tych strojów snajperskich. No mi to bynajmniej nie pasowało. Widziałem też takie fajne są spodnie w sklepie, w takie liście, takie jakby, takie niby trzy D. One też sądzę, że mogłyby się sprawić, ale powiem szczerze, dla mnie były za niskie w kroku i po prostu ani człowiek nie może kucnąć, a wiadomo, jak się fotografuje, to czasem trzeba kucnąć, czasem trzeba siąść, czasem trzeba klęknąć. Także do stania by były dobre, ale gdzieś tam podnieść nogę to bynajmniej dla mnie niewygodne. Już miałem je kupować, ale, ale, ale po prostu nie kupię ze względu na to, że, że, że po prostu nie są wygodne jakoś tak.
Nie pasowały mi. Teraz buty. Buty, no to nic specjalnego, nie będę tutaj za dużo mówił o butach, roz, rozgadywał się, dlatego że buty, no to buty jak buty. Najważniejsze, żeby były wygodne, żeby, chyba wydaje mi się, że najlepiej, ja bynajmniej mam takie, takie stare buty, szczerze mówiąc, przeznaczam je tylko do lasu, bo mam takie buty w góry, mam buty do lasu i takie do normalnego chodzenia, że tak powiem. To do lasu mam takie już stare buty, ale są też takie szarawe, nie są jakieś jasne. To akurat tam. No, najlepiej, żeby jakieś ciemne, bo jasne to też wiadomo. Najlepiej jasno się nie ubierać do lasu. Jeżeli chcecie sfotografować, żeby, żeby wam się udało sfotografować jakieś zwierzę, to najlepiej się nie ubierać w jasnych kolorach do lasu. Także najlepiej w ciemnych, buty ciemne. Na zimę to biorę takie właśnie mm, ala trekkingowe. Takie najtańsze sobie kupiłem. Quechua. Oj nie, kurde, reklamuję firmę, ale dobra, już niech będzie. I, i tego, i, i taki. A natomiast, a jeszcze ważna rzecz, bo przypomniało mi się, jeśli jest w lesie mokro, z kolei, jeżeli nie chcecie sobie zmoczyć nóg, chcecie, żeby wam było ciepło, ja sobie kupiłem najtańsze, najzwykle, najzwyklejsze takie gumowce po kostkę, takie, nie, to są chyba jakieś, nie pamiętam jak to się nazywa, w każdym bądź razie to są takie gumowce. One są ocieplane w środku meszkiem, wczoraj nawet w takich chodziłem, bo było mokro, były, był śnieg mokry, było błoto, a w takich sobie możecie śmigać. Też jakiś ciemny kolor najlepiej wybierzcie, zgniła zieleń. Ja mam akurat niebieskie, takie ciemno-niebieskie, także, także one się nadają. No wczoraj na przykład chociażby, yy, kurczę, zapomniałem jak ten tak się nazywa. Oj. Widzicie, zapomniałem jak ten ptak się nazywa. Bażant. Bażant. Za każdym razem jakoś zapominam te bażanty. Właśnie wczoraj mi się udało yy, sfilmować bażanta. Stałem e, praktycznie obok, no tak, no nie w krzakach na pewno, obok krzaczków i filmowałem go. On praktycznie mnie nie widział. Szedł sobie spokojnie. Zresztą zaraz zobaczycie na filmiku, jak to wygląda.
Właśnie podczas tego robienia tego filmu wyglądałem w ten sposób. Tak byłem ubrany w tą kominiarkę, górę, rękawiczki, spodnie moro, jak widać, te, które mam zawsze. I w ten sposób właśnie ubrany, nie widział mnie ten bażant. Może tam coś kojarzy, że może coś tam jest, ale pewnie na pewno pewny nie był. Dobrze, to tyle na dzisiaj. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, zachęcam do subskrypcji. Jeżeli chcecie więcej takich tego typu części y, dotyczących y, fotografowania przyrody, dajcie znać w komentarzach. Już mam kilka takich, że tak powiem, projektów w głowie na, na kilka jeszcze takich w cudzysłowie odcinków. No i cóż, tyle. Do następnego. Cześć.